Mamy środę, godzinę dwudziestą trzecią dwadzieścia trzy. Pomyślałem, że wyciągnę przednie lagi, tylny amor, wymienimy olej. Raczej wyślemy, myślę, do Leszka, bo Leszek Drogosz serwisował mi każde zawieszenie. Myślę, że każdy potrafi wyciągnąć lagi. No, pokażę to mniej więcej, jak zrobić. Nie ma filozofii. Zaczniemy od takich prostych rzeczy. No dobrze, najpierw ściągniemy mocowanie lampy i lampę. Okej. Gra. Popuścimy sobie mocowanie koła. Mamy na klucz dziesiątki. Ściągniemy sobie plastiki, osłonę lag. To nie będzie potrzebne nam, więc zaczynamy. Trochę ciężko się robi o takiej porze, ale co zrobić, jak się ma dzieciaki, a przez dzień się pracuje, no, tylko zostaje czas nocą. Nikt nie mówił, że będzie lekko.
Pyk. Dobra. I to mamy gotowe. Gra. Ok, teraz co? Teraz nam zostają do popuszczenia śruby mocowań lag górnych i środkowych, jak to tam woli. Okej. Musimy je dobrze popuścić, żeby ta laga nam ładnie i płynnie wyszła. Ok. Myślę, że możemy wziąć się za wyciąganie. A, przede wszystkim jeszcze koło musimy ściągnąć.
Ale jaja. Założyłem na przednie koło osłonę łożysk simmeringu, ale się tak zapiekło, że teraz mam problem wyciągnąć. Okej. Dobra. Laga nam ładnie wychodzi. Musimy sobie jakoś pomóc. Okej, gra. Dobra. Jedna laga jest. Dobra, śruby mamy popuszczone. Myślę, że laga nam wyjdzie bardzo ładnie. Więc teraz tak, na pewno musimy popuścić śrubę tutaj i prawdopodobnie ściągnąć albo wywrócić zadupek. Raczej tak. Dobra, lecimy z tematem. Na pewno musimy popuścić jedną śrubę, drugą, czyli pak podnieść.
Tłumnik popuścić na łączeniu. Trzecia śruba, żeby wymienić zadupek i przede wszystkim popuścić mocowanie gumy air, gaźnika z airboxem. Dobra, lecimy z tematem. Żeby nam się nie pomieszały śruby, dobrze mieć takie pojemniczki według mnie. Jeden zestaw mamy do przedniego koła, drugi zestaw będziemy mieć do tylnego koła, więc później nie będziemy musieli szukać, co było z przodu, co było z tyłu. Okej, gra. Okej. Weźmy sobie airboxa. O, troszkę większą weźmy. Pięknie. Dobra. O, życie. Nie mogłoby to być wszystko popuszczane jedną śrubką. A jeszcze.
Myślałem, żeby się wziąć za wymianę oleju w lagach, ale tak. Przód. Dobra, musiałbym zakupić sobie klucz. Pobijak, żeby później panewki wszystko wbić. Z tyłem sam nic nie zrobię, bo jedni mówią, że pompują powietrzem, ale wiem, że fachowo jest azotem pompowane, więc to też się trochę mija z celem. No dobra, bak mamy. Dźwignijmy go troszkę do góry. Okej, dobra. To mamy, to mamy, więc teraz co? No i powiem szczerze, nie chciałem się za bardzo tego w to bawić, bo też z jednej strony nie dysponuję za bardzo czasem, proste, przez dzień się pracuje, po południu się człowiek zajmuje dzieciakami i tak naprawdę czas jest w nocy. Ale myślę, że Leszek to zrobi naprawdę fachowo, bo robi to co dzień, nawet kilka razy dziennie. Myślę, że serwisuje takie zawieszenia. Okej. Okay. Trochę jeszcze zbiornik paliwa nam tutaj przeszkadza. Dobra. No i poszło pięknie. Dobra, co najważniejsze w gaźnik. Co najważniejsze w gaźnik musimy sobie tam wepchać papier, żeby nam jakieś tam brudne rzeczy, można powiedzieć, nie powpadały. Żebyśmy później nie mieli jajak. Złożymy zawieszenie, a się okaże, że czeka nas remoncik silnika.
Dobra, raz. I teraz tu musimy. Okej, góra. Dół, dół nie widział. Okej. I co, kochanie, wyjdziesz nam czy nie? Mamy zawias wykręcony. Dobra, ładnie go teraz umyjemy. No i pakujemy i wysyłamy. Tak. Żeby mieć lepsze dojście, biorę się za odkręcanie tylnego koła. Mam nadzieję, że nie wywróci mi się ten motocykl. Brakuje mi w suficie jakiegoś haka, żeby go chycić, wystabilizować i nie wiem, czy od razu nie zaglądnę sobie do gaźnika, ponieważ ostatnio miałem takie hece, że pływak mi się przyblokował. No i paliwo się lało, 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 aż wpadliśmy na pomysł, jak jeździliśmy, że zakrzywimy rureczkę i trytytką zablokowaliśmy ją. Ale zerknę, może jakiś tam paprok albo coś tam wpadło, więc zerknę od razu, jak mam to wszystko rozłożone. Jaki w ogóle mamy czas? Mamy dwunastą. Czyli można powiedzieć, mamy już czwartek. Też nie będę długo siedział, bo piąta trzydzieści wstaję do pracy, więc też za bardzo nie naszaleję. A jeszcze muszę, tak jak mu wspomniałem, umyć lagi i amortyzator, bo nie lubię wysyłać czegoś, jak coś jest upieprzone, ubabrane, bo to też komuś się źle przy tym pracuje. Nie ma tragedii. Pierwszą wymianę oleju w lagach i amortyzatorach będę robił przy ilu?
Przy dwudziestu motogodzinach. To będzie moja pierwsza wymiana oleju w przednim zawieszeniu oraz tylnym. Jeżeli chodzi o olej silnikowy, proste, wymieniam zawsze co dziesięć motogodzin. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, co tam leję do środka, no to można zapytanie walnąć w komentarzu, chętnie odpowiem. Jeżeli macie jakieś pytania, też chętnie odpowiem. Dobra, ściągmy jeszcze to tylne koło. Do tego celu będziemy potrzebować dwudziestkę siódemkę. Koło nam ładnie zeszło, ściągniemy łańcuch. Się nie popabrać, bo go troszkę nasmarowałem, bo wiedziałem, że przez tego koronawirusa, co panuje w Polsce, Europie, jeszcze od dwóch tygodni nie wyjechałem na motocykl, ale dość mi to idzie sprawnie. I się zastanawiam, czy od razu nie wziąć się w tym momencie za ten wahacz. Mało mam czasu, ale, ale mnie to kusi. Chyba to zrobimy. Jak to tutaj wygląda? Tak, tak, tak. To nam nie przeszkadza, więc tylko mamy do wykręcenia to. Więc tragedii nie ma. Aha, jeszcze mamy łańcuch, łańcuch, łańcuch. Łańcuch, ale, ale co? Ale możemy odkręcić prowadnicę od wahacza i nie, łańcucha nie musimy rozkuwać. Zgadza się, dziewiętnastka. O, konkretnie siedzi.
Zabezpieczenia żadnego nie mamy. Że tak siedzi konkretnie. Dobra, poszło. Poszło. Dobra. Od razu sobie popuścimy obwodnicę łańcucha. Tego nie lubię, jak się kręci z drugiej strony coś. Dziesiątka. W dzieciństwie byłem dobry w rozkręcaniu, ale ze skręcaniem później bywały, bywało różnie. Miejmy nadzieję, że poskręcamy sprzęta w całości. Śruby będzie trzeba wymyć, nasmarować. Ok, to mamy. Łańcuszek sobie przełożymy w ten sposób. Dobra, myślę, że nam wahacz ładnie wyjdzie. Od razu sobie ściągniemy. Cyk, cyk.
O, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Tutaj mam jeszcze śrubę do popuszczenia. Tylko zastanawiam się, którą popuścić, tą czy tą. Dobra, może popuszczę tą z góry. Chyba tak zrobię, dobra. Okej. Zerkniemy, co tam jest w środku kotku. Okej. Chyba przełożę to na jutro, bo nie mam W D czterdzieści, a pasuje mi to dobrze umyć. Więc chyba zostawię to na jutro. No, tak to zrobię. Dość już późno jest, pewnie będzie koło pierwszej coś. No, pół do pierwszej. Dobra, kończymy na dziś. Dobra, zawias mamy wymyty, powycierany, gotowy do wysłania. Co jest najważniejsze, żeby sobie zapisać od razu, jak mamy zawias ustawiony. Żebyśmy wiedzieli, ile mamy klików. Będzie nam to później łatwiej doprowadzić do stanu takiego, jakie mieliśmy, jakim, jakimi ustawieniami jeździliśmy.
Dobra, no to na dzień dzisiejszy myślę, że to wszystko. Wysyłamy jutro i będziemy działać dalej. Trzymajcie się. Dobra, mamy pierwszą w nocy czternaście, jeszcze troszkę zostałem. Umyłem troszkę ten motor, żeby ramę umyłem właśnie wahacz. Ale już smarować myślę, że będę to jutro. Co bardzo ważną rzecz zrobiłem. Wykręciłem śruby do naciągu łańcucha. W mojej starej becie, którą miałem, nie robiłem tego nigdy. I później zapiekło mi śruby. No i zaczęła się szkoła wyższej jazdy. Wykręcić nie dało się rady, śruba się urwała, było trzeba rozwiertać, tulejki, kombinować. Dużo nerwów mnie to kosztowało, więc w tym momencie wykręciłem, nasmaruję to bardzo dobrze, napcham tam smaru jutro. Skręcimy to na, smarujemy tulejki. Łożyska, przepraszam, już się troszkę, troszkę gubię w tym, co mówię, ale, ale tak mnie troszkę pociągło do pierwszej, można powiedzieć czternaście, piętnaście. Ale myślę, że to już jest koniec, więc zbieram się i idę spać. Rano wysyłam zawias do Leszka Drogosza. Mam nadzieję, że wymiana przebiegnie szybko. No i założymy, wrzucimy i zobaczymy co i jak. Dobra, na razie. Wyśpijcie się tam, hej.